Pięknie dzionek wstaje i my zabieramy się do roboty. siódma czterdzieści. I zostało ostatnie pole do wyorania. Mamy sobotę, dwudziestego trzeciego września. Wracam dziś do Polski na urlop. O dwudziestej mam lot. Więc trzymajcie kciuki, żebym zdążył zaorać i ogarnąć się na pociąg i na samolot. To to pole mi zostało. Według mapki około pięciu hektarów. Pług czeka, nikt nie ukradł. Więc możemy się brać do roboty. Spać się chce. To to duże pole, które wczoraj kończyłem. Do późna. A to pług. Powinno być git. Wszystko wygląda w porządku, wszystko na swoim miejscu, wszystko podokręcane. Więc możemy zakładać łącznik, hydraulikę, nawalone słomy. Myty był cały tył, ale co z tego, jak wyłożysz trochę i zaraz się zaczyna to samo. A z tej strony wchodzi w klin, więc zaczniemy orać od tamtej. Należy się temu pługowi i ciągnikowi kompleksowe mycie, jak już się skończy ta orka. czterdzieści sześć procent paliwa, ale mam nadzieję, że na ten kawałek mi wystarczy. Można zerować licznik hektarów. siedemdziesiąt dwa i pół hektara wyorane na tym gospodarstwie na ten moment. Wczoraj prawie dwadzieścia hektarów, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Rekord. Mój.
Cisnąłem blokadę przez przypadek. To ciekawe, jak tutaj będzie ziemia. Mam nadzieję, że się chociaż będzie w miarę wyorywać już ostatnie pole. To zrobi mi tą przysługę, że nie będzie stwarzać problemów. Nie wiem, co tam ten facet tworzy. Tym meleksem jeździ, jakieś kółka kręci tutaj. Odpowiedzialny gość za ogrody, opiekę tutaj nad tym gospodarstwem i chyba też nad ptactwem. Dobra, w miarę się będzie orało. I mam nadzieję, że będzie tak z całym polem. No tak myślę, że cztery pięć godzin i powinienem około dwunastej, trzynastej zakończyć. Przy pierwszym troszeczkę głębiej muszę dawać, jak normalnie, żeby się pierwsza skiba lepiej zagłębiała, bo zawsze jest tutaj za kołem twardo na początku. Się to lepiej usypywało, a później już idzie. Fajny dzień się zapowiada, ciepły. Już słoneczko świeci. Ciekawe jak pogoda w Polsce. Eh, będzie dobrze. Wyłożymy. Idzie w miarę fajnie, chociaż powiem szczerze, że z tych wszystkich pól, które wyorywałem, tutaj jest największa słoma, jakieś takie kępy pozostawiane, także tu się operator nie popisał. Nie wiem, czy to osiem osiemset kosił, czy to osiem dziewięćset, ale momentami gdzieś mi się troszeczkę lubi zapchać między przedpłużkiem a odkładnicą. Ale poza tym nie ma tragedii, piękny dzień się robić zaczyna. Słońce zaczyna grzać. My już większą połowę tak naprawdę mamy ze sobą, jeśli chodzi o ten kawałek. Są miejsca, że jest twardo, że jest głęboko, że głęboko wchodzi pług.
Źle gadam. Są miejsca, gdzie jest miękko i głęboko wchodzi pług i twarda ziemia. O to mi chodziło, ciężka ziemia. Ale jakoś powoli idzie, jest dziewiąta pięćdziesiąt. Myślę godzinkę i powinienem wyorać. Się troszeczkę faktycznie coraz ciężej robi. Godzinkę powinienem wyorać, pół godzinki na poprzeczki. Ech, będzie zrobione. I pakowanko i do Polski. Na tym gospodarstwie mam wyorane ponad siedemdziesiąt hektarów. A zaczynałem. Zaczynałem w zeszłym tygodniu w sobotę czy w piątek? No jest dobre pytanie, chyba w sobotę. Zaczynałem w zeszłym tygodniu w sobotę, ale nie orałem codziennie, jak dobrze wiecie, padał deszcz i tak dalej. Cztery skiby myślę, że i tak jest dobry wynik. Dzisiaj już trzy piętnaście wyorane, łącznie siedemdziesiąt pięć hektarów. Standardowo na ścieżkach najtwardziej. Staram się wtedy trochę pług zgłębiać. O właśnie. Już od razu lepiej idzie. I już tu w klinka zaczyna wchodzić. No i po tej orce przed przyszłym sezonem na tego pługa się będzie należał solidny serwis. Trzeba wymienić odkładnicę. E, przepraszam, lemiesze, odkładnicę jeszcze w porządku. Lemiesze zwłaszcza na jednym korpusie tak są, e, są strasznie, jest strasznie słaby lemiesz z jednej i z drugiej strony. Tak jakby reszta była wymieniana, a ten nie był wymieniany. Wymienić resztę dłut, oczywiście założyć piątą skibę. Żeby już w przyszłym roku można było naginać. Nie wiem, ile w przyszłym roku będzie tego orania. Może być tak, że w ogóle nie będzie, tutaj nigdy nie wiadomo. Oczywiście, oczywiście stado ptaków dołączyło. Bez nich tutaj orki się nie mogła odbyć. Najgorsze jest to, że nie mam tego właśnie, nie mam kroju, nie odcinam mi krój. I przez to przesypuje mi się ziemia tutaj w bruźnie i dlatego ten traktor tak podskakuje czasami. Zwłaszcza, gdzie jest, zwłaszcza tam, gdzie jest to naprawdę ciężka ziemia.
Tutaj. A, uchwyt jeszcze mi popękał. Na kamerkę widzę w jednym miejscu, że nie ma ze mną lekko ten zestaw. Trzeba będzie to albo pokleić, albo kupić nowy uchwyt. Akurat, akurat ostatnie pole się musiało takie trafić, że się ta słoma tak ciągnie. Nie wiem, cóż to, cóż to się wydarzyło, że tej słomy jest więcej jak należy. Co operator miał na myśli. Końcóweczka, jak widzicie, moi drodzy, końcóweczka. cztery trzydzieści na liczniku wyorane. Godzina dziesiąta trzydzieści. Także wszystko idzie tak jak trzeba. Wszystko idzie bardzo dobrze. Robię stosunkowo małe poprzeczki, bardzo małe, na dwa trzy pługi. Bo jak się da worywać, to się woruje. Yy, może być problem z, z pryskaniem i z rozsiewaniem nawozów. Tak jak tutaj mój kolega Krystian, którego serdecznie pozdrawiam, mówił, że on w miejscu, gdzie pracuje na gospodarstwie, zostawiają duże poprzeczki. Właśnie o to chodzi, że jak się pryska i rozsiewa nawozy, żeby nie jeździć w poprzek oranego, tylko żeby jeździć wzdłuż. No ale jak ja bym miał tutaj tak zrobić, to by musiała być naprawdę szeroka poprzeczka, z racji, że wiecie, trzydzieści sześć metrów. To dla przyjazdu to by było naprawdę sporo, e, czyli połowa tego, czyli naprawdę duża poprzeczka. No zobaczymy, wszystko w rękach ich, jak oni to uprawią, jak, jak sobie uprawią, tak będą tutaj siać i, i pryskać, ale robię tak jak, robię tak jak ja uważam, żeby wychodziło dla mnie najprościej, no ale widzieli jak orze i raczej nikt nie, raczej nikt o to pretensji nie miał, więc, więc mam nadzieję, że jest dobrze. Zobaczymy, czym to będzie uprawiane. Widziałem, że wczoraj zaczynał uprawiać ee, tym bednarem, którego mamy na testach. Nie przyjrzałem się temu dokładnie, czy to jest brona talerzowa, czy to coś innego. Miała być brona talerzowa, ale to było po ciemku, widziałem tylko żółty agregat przyczepiony do case'a. Czujecie ten zapach? Zapach urlopu. Wisi w powietrzu. Bardzo, bardzo blisko. Już za chwileczkę, już za momencik. Musiałem sobie trochę śrubę rozkręcić cięgno, z racji, że orze teraz płycej. Mi się zapierało na cięgnie, nie pracowało jak należy. Ale już jest dobrze. Naprawdę się ciepło zaczyna robić.
Paliwa mi zostało niespełna trzydzieści procent, ale to oranie tego, co zostało, wystarczy aż nadto. Wczoraj dotankowałem się w trakcie wieczorem tylko. A dzisiaj już rano tylko dolałem od Blue, bo miałem dwadzieścia procent. Najgorzej na tych ostatnich przejazdach się lubi zapychać. Moc frontów. No i dobra, poprzeczka została. Poprzeczka poprzeczunia. Bardzo możliwe, że ostatnia poprzeczka orana w tym roku. Powoli, żeby ziemią mocno tutaj nie sypać. Może tak równo jak było ostatnio wysiewane na takiej samej linii mniej więcej. I będzie git. E, nawet fajnie się wyorało. Jeden kawałek, na którym pokazało mniej niż na mapce, bo w większości więcej naliczą mi hektarów z wyoranych, aniżeli miałem to rozpisane. Ten powinien mieć powyżej pięciu hektarów, a teraz mam cztery osiemdziesiąt siedem na ten moment. Nie wiem, czy tu wjechać można? Wydaje się, że chyba można. Jakaś bandżura. No piękny dzionek. Piękny dzionek.
I co wy, koledzy, będziecie żarli ptactwo tutaj, jak ja oranie skończę? No po poprzeczkach jak wolniej jadę, to mi tej ziemi nie dosypuje. Ale za szybko też nie pojadę. Z kabiny nie wypaść. No i dobra, pięć zero cztery na liczniku. Koniec na dziś. I pora na urlop. jedenasta trzydzieści. Tu jedno z wyoranych wczoraj pól, tutaj to wyorowałem też wczoraj, tam w rogu to co orałem dzisiaj. No i cóż tu więcej dodać. Robota odwalona. Należy się odpoczynek. Także na ten moment koniec orki. Zobaczymy, czy będzie więcej, czy to będzie koniec. Ja zmykam na urlop standardowo. Dzięki za oglądanie. Jeśli się, jeśli się podobało, to lajka poproszę. I jakieś komentarze. I widzimy się po powrocie. Trzymajcie się, cześć.